Witam, witam, z tej strony Farmer F S oraz inne. W dzisiejszym odcinku dokończamy zbiór, zbiór butelek i sprzedaż rzepaku. Jak widzicie, kupiłem średnią przyczepę. Mamy na koncie aktualnie czternaście tysięcy. I to była prawda, że, że to był mleczos i mi tyle dał kasy za mleko. I co mnie to zaskoczyło. Ciekawe, jak on to ma pojemność w ogóle. Macie pewne? Będzie, dużo miałem za rzepaku. Czekaj, ile zostało w silosach? No dobra, to mleczkę sobie daruję. Nie chce mi się sprzedawać. I trochę pozbierałem butelek. Bo jakbym bym zaczął... No dużo pozbierałem butelek poza odcinkiem, bo jakby zacząłbym ten na szczycie, to byśmy tak nie zebrali, bo by zabrakłoby czasu. Zabrali. Jestem ciekaw, ile kasy będzie. Uhuhu, pewnie się wzbogacę. Pewnie się dorobię w końcu. Tak, tak byliśmy blisko skraju bankructwa, a teraz kurde. No, będziemy, będziemy mieli kasę. Tylko nie wiem, na co będę wydać. Czy chcę dokupić krowy, czy zbierać na traktora. Może kupić le-, lepszy, lepszy kultywator, większy. Uuu, leci, leci. Już tysiąc, już sto tysięcy, już sto tysięcy, sto trzydzieści tysięcy, sto dwadzieścia tysięcy dostaliśmy. Czekaj, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia sześć tysięcy. Jakoś tak mniej więcej. Jedziemy na gospo. Dobra. O, będzie opad gradu, jak fajnie, że nic nie widać. Jak przyspieszę czas, to na pewno będzie widać. Tylko trochę bez sensu jest to, że trzeba wyjść do, do na ustawienie, żeby zmienić czasy tutaj. Bo w trzynastym to naprawili i było normalnie, że osiem przyspieszasz, a siedem zwalniasz. No i tutaj mamy checkpoint na butelkę. Cyk. Dobra, teraz, je, teraz jak tutaj trzeba jechać? Eee, I tu została mi ta strefa praktycznie. Ten skrajny koniec mapy.
I jak już widzicie, zapewne starsi gracze pamiętają, że tu jest labirynt. Albo ci, którzy w ogóle grali w L S jedenaście, to tu jest taki labiryncik. Tylko że ja go nie przejdę normalnie, bo mi się nie chce. A tutaj chyba nie da się kurde normalnie przejść. Kurde, nie da się niestety. Chwilę, dajcie mi kurde spojrzeć. Chodź, tak zrobię. Czekaj, dobra. Pewnie i tak się pogubię. Dobra, ja sobie daruję. Typy zaułek. Cyk, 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 cyk. Jest, naprawdę. Można się pogubić. Ile? Tu jest. A tam jest butelka za tego labiryntu. Cyk, teraz tak, no. I gdzieś tu powinna być butelka, no i jest. Tam gdzieś jeszcze powinna być butelka. Labirynt zaliczony. Sorry za chwilę. Nie, czekaj. E. Labirynt to chyba jest? Tu chyba... Czekaj, tu, tu, tu dom. Czekajcie. Czekajcie, ja muszę sobie to przemyśleć. Chyba to pole zawiera butelkę. Czekaj. O, obiec ten dom. Upewnij się, że coś tam jest. Tu powinny... Chyba gdzieś na drodze powinno być. Jezu, te cienie naprawdę mnie... No tu jest dom. Tu jest labirynt z butelką jedną. Chyba gdzieś tutaj przy labiryncie. Gdzieś, dobra. Że tu powinna być butelka. No ja nigdzie nie widzę trzeciej. Że jakby tam jeszcze jedna jest w labiryncie. No jest. Tam. Kurde.
Sprytnie, sprytnie. Chuje. I tak, i tak nie ponownie nie wejdę. Cyk. I teraz tutaj mamy zaliczone, jeszcze na górkę trzeba wjechać. I potem na tą plażę i powinny być to wszystkie butelki zebrane. Jeśli nie zebrałem wszystkich, to będę się przeklinać. Dosłownie. Tu jest normalnie koniec końca mapy. Jest koniec normalnie mapy. A to jest chyba, w ogóle to jest najdalszy punkt z mapy. Najdalej postawiony. Dobra. I tu powinna być ostatnia butelka. No i jest. No i wracamy. No i jedziemy teraz do śmietnika wyrzucić te butelki nasze zebrane. Te cienie czasem mnie wnerwiają. Nie wiadomo skąd oni, on, te cienie się biorą. Czy to jest od gór po prostu? Czy od czego? Bo góry też mogę dać takie cienie długie. Na przykład Elgrad w F S dwadzieścia dwa dziewiętnaście widać, że duże cienie są z góry. A powinny być to cień góry. Dobra, i tu jest kosz. Jeśli nie zebrałem wszystkich butelek, to będę się klnął. Naprawdę. No i nie zebrałem. <clears throat> To czekaj, jakie pominąłem? Pewnie gdzieś w mieście pominąłem. Na pewno. Tu zebrałem. Tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem. Tu zebrałem. Tu też zebrałem. Tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem, tutaj na górze zebrałem. Tu też zebrałem. Tu może coś pominąłem. Tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem. Tu zebrałem, tu zebrałem, tu też zebrałem, tu zebrałem, tu też zebrałem. Już może tej jednej butelki tam nie zebrałem.
A jeszcze tej butelki nie zebrałem pewnie. Dobra. Szczerze mówiąc, pieprzyć to, kurde, innym razem. Bynajmniej pokazałem wam częściowo, częściowo bynajmniej, kurde, jak to powinno wyglądać. Gdzie można znaleźć butelki. To teraz czas na drobne zakupy. Drobne zakupki. Tak, nie przesłyszeliście się, teraz będziemy kupowali. Co ja chcę na pewno kupić? Na pewno chcę sprzedać ten oto kultywator i kupić lepszy kultywator po prostu. A dawaj ten. Siewnik? Hmm, pytanie, czy siewnik chcę. O, jeszcze chciałem kupić ten do kukurydzy. Coś jeszcze chciałem. Reszty jedna krowę sobie kupię. Dobra, to dawaj w razie czego beczkę. Może być to wielkie obciążenie. Nie no, może w następnym odcinku zbiorę wszystkie. Specjalnie kurde. Specjalnie kurde. Po prostu na ten czas pozaodcinkowy kurde. Będę kurde, będę po prostu szukał tych. Jakie miałem osiemdziesiąt trzy butelki. Choć mi brakuje gdzieś sześciu, pięciu, może dziesięciu lub nawet więcej. Nie wiem ile. No i ma, oto nasz nowy kultywator. Wpisuje się.
Ty, można naprawdę szybko jechać. Ty, można szybko kultywatorować. A tam co trzeba było bynajmniej co siedemnaście kultywatorować. To jeden dwadzieścia? I normalnie. Może chyba już tak było, ale nie wiem. Już za późno sprzedałem kultywator. Ale szybciej jest, moim zdaniem. Szybciej bynajmniej kultywatorowanie będzie. Szybkie kultywatorowanie. Ale kolejne pole weźmiemy. Może jakieś pole inne weźmiemy na żniwa. Na przykład to. Tylko tamto. Czekaj, nie wiem jakby to powiedzieć. Jakby tutaj była literka, to by lepiej. To koło gór. Tam za rzeką. Nie to największe, tylko to drugie. O to, które pokazuję właśnie kamerą. Tam. I, i zapewne ktoś wie, to będzie wiedział. Jak ktoś nie wie, to trudno. A pokaż, jak włączę dwójkę, to jaką z prędkością będę jechał. A no szybko jedzie. Więc spoko. Ja pier... Czekaj, ile mamy czasu w ogóle? O Jezu, co tu się stało? No bynajmniej znokautował dziada. A nie dziad go. Jezu. Mnie ciekawi w ogóle, jakie pominąłem butelki, bo zapewne te młynie to wziąłem wszystkie. W porcie możliwe, że też pomi- możliwe, że pominąłem. Są jedną tam nie zebrałem na... Czekaj, jakby wam pokazać. To nie zebrałem na pewno. I chyba na mieście będę musiał też się rozejrzeć. Bo zapewne tam na mieście możliwe, że pominąłem kilka. Nie wiem, sprawdzę po prostu każde miejsce. Każdy zakamarek. Żeby, żeby zdobyć te ostatnie butelki. Bynajmniej achievement wleciał, że połowę butelek zbierałem.
Ale za wszystkie jest lepiej, bo zapewne ci, którzy zebrali wszystkie butelki, to wiedzą, co to jest. To wiedzą, wiedzą po prostu. A ci, którzy nie wiedzą, to po prostu niech na YouTubie wpiszą sobie, co, co, co się stanie, jeśli, co dostanie się, jeśli zebr-, zbierze się kurde wszystkie butelki z L S A jedenaście. Nie chcę po prostu wam spoilerować, co to będzie. Ale jak ktoś wie, to niech wie. No, może napisać na komentarzach. Gdzie? W komentarzu. Nie trzeba pięknego screena zrobić. Cyk. Hmm. <clears throat> Jeszcze L S trzynaście trzeba tam trochę posiać. Chyba zapomniałem tam dokończyć siewów pola. Siew. Siew tego największego towarnie naszego pola. Eee, Polska bieda to tam kurde. No. Trzeba jeszcze na pewno dodać, dodać detale, kurde, więcej rzeczy na gospodo dziadka. Nie maszyn, tylko że chyba po prostu więcej udekorować jakoś lepiej. A Polska bieda to tam chuj. Chyba tam będę musiał bronować. Po słoneczniku. Nie, orać, kurde. To zapewne będzie konieczna orka po słoneczniku. Tak samo jest jak po kukurydzy. Ojena. Ale bynajmniej wiecie, że na następnym odcinku z L S A jedenaście będzie żniwa kukurydzy, bo są dwa punkty zasiane kukurydzą. I będziecie wiedzieli, co będzie. Znaczy pewność bynajmniej. Może chyba ja zapomnę i nagram kurde coś kompletnie innego, na przykład siew kurde. O Jezu, tylko długo będę jechał tym do pełna jak kombajnem. A jakby się przydała tutaj super siła, jak w polskiej biedzie. Biorę traktora i lecę z nim.
Lecę z nim po prostu. Dobra. No, szybko poszło. Jak miło. Naprawdę. Tak szybko poszło. Na przykład może te, czekaj, może te brony. Może te kultywatory jeszcze szybciej kurde leci. Bo to, to widać, że to jest kultywator na sto procent. A nie brony. No dobra. No już będzie połowa pola zrobiona. Ej, no. Trochę będzie roboty. A cyk. O kurde, nie zebrałem tutaj rzepaku. Zapomniałem. Ach, chuj z tym rzepakiem już. Naprawdę. Już chyba nie będę siał rzepaku. Ja będę kurde siał, robił akcję Q Q. Bo akcja Q Q najpotężniejsza rzecz na świecie. Może jak zbiorę to kukurydzę, to od razu kupię sobie się prasę. Tylko to będzie trochę spory wydatek. I będę musiał jeszcze kupić albo traktora, albo znaleźć na modach taką przyczepę, która zbiera ten, okrągłe bele. A, a o trójkątu to wyjdzie, o hu, hu, jeszcze drożej, dwieście tysięcy będę musiał ponad wydać. Ale kukurydza raczej tyle nie daje. Pokaż w ogóle ceny w skupach kukurydzy, no. Bo kukurydza daje trzy tysiące za litr, akurat teraz jest kryzys, spadek. No. Ale to tylko w porcie biorą kukurydzę, nigdzie indziej. No i pięć tysięcy pójdzie w kibel. Chuj mnie to. Leżę.
Rolnik by tego nie zrobił. Dobra, ja się z wami żegnam, by Farmer F S oraz inne. Do następnego odcinka z pod tytułem Akcja Kukurydza. Trzymajcie się, hej.